Urodziłem się, dokładnie powiem, 23 listopada 1935 roku w mieście Sarny na Wołyniu. Sarny to było miasto powiatowe. Tam mieliśmy 5 hektarów ziemi, dom. Ojciec był zdunem, ale również robił remonty domów. Natomiast mama się zajmowała ogrodnictwem na tej ziemi. No i tam z mamą spędzaliśmy czas, bo ojciec głównie wyjeżdżał, pracował. U nas tam bardzo dużo Ukraińców mieszkało i często Ukrainki młode w tym ogrodnictwie mama zatrudniała. Pamiętam, jak właśnie w 40 roku, w Wigilię, przyszli Rosjanie, NKWD-ści, przyszli, aresztowali ojca, zabrali ojca. Się okazało, że oni wykorzystywali właśnie ojca do naprawy ich pomieszczeń. Myśmy wtedy z mamą się przenieśli do wujka Dominika, do brata mamy, na wieś Janówka koło Sarn. No i tam mieszkaliśmy przez 3 miesiące. I wtedy ojciec wrócił. No i ojciec wrócił bardzo wychudzony, zarośnięty, nieogolony. Ja ojca nie poznałem. Ojciec przyszedł i zaczął ze mną rozmawiać. Twój ojciec, gdzie no nie ma, no to, no tamto. No to co, może ja będę twoim ojcem? A ja mówię nie, bo miał mnie na kolanach. Chciałem odepchnąć się tak. Oparłem się, patrzę się, swetr mego ojca. I tego dopiero, o, tatuś, no i płacz, radość. To było w 41 roku. U nas wtedy mieszkał taki pan Bryk, pracował na kolei w Sarnach. No i jak wybuchła ta wojna, to on z pracy nie wrócił, Bryk wtedy. Brykowa i ojciec pobiegli do miasta. I się okazało, że Ruscy aresztowali. Nie tylko na kolei, ale nauczycieli, urzędników, prawie 100 osób. Rosjanie w nocy, tam gdzie było NKWD, wykopali duży dół i przyprowadzali pach z tyłu w pistolet. W te padał, wrzucali do dołu, szli po następnego, a jeden pilnował. No i ten Bryk został tam rozstrzelany.
Kula pod czaszką trafiła go w kark, koło kręgosłupa przeszła, ustami wybiła jedynkę tutaj, górę. I on stracił przytomność. Wrzucili go do dołu. Jeszcze kilka osób po nim zastrzelili. On odzyskał przytomność, wyskoczył z dołu, przez taki duży płot przeskoczył. Ten, który miał pilnować, spostrzegł, że ten ucieka. Zaczął strzelać za nim. Ten przez ten płot uciekł, zaczęli gonić za nim. Pies, no i on jak usłyszał, że za nim są coraz bliżej i pies szczeka i goni, w ogrodzie była studnia. Skoczył do tej studni, łokcie, kolana, zjechał do tej studni na sam dół. Na szczęście tam było bardzo mało wody, skrył się. Pies przybiegł do tej studni i zaczął szczekać tam. Ci Ruscy zaczęli tam świecić latarkami, ale nie zauważyli tego człowieka. I on później mówił, że usłyszał, jak tam jeden z tych NKWD-istów mówił: „Ło durna sobaka i opiocho mać”. No i zabrali tego psa, poszli. Bryk wyszedł ze studni, wyciągnął się i podszedł pod szpital i koło szpitala przy wejściu stracił przytomność. No i weszli Niemcy, nacjonaliści ukraińscy zaczęli współpracować z Niemcami. Powstała taka jakby policja ukraińska. Szefem tej policji był Taras Bulba Borowiec. I on zaczął współpracować właśnie z Niemcami. Po pewnym czasie, to było w 1942 roku już, do Niemcy Żydów zebrali, rozstrzeliwali. I właśnie tam przy rozstrzelywaniu tych Żydów z oddziału Bulby byli Ukraińcy. To było zdziwienie nawet, że Żydzi w ogóle się nie ratują, nie chcą nic, po prostu idą posłusznie tak, jak im każą. Było tak, że wyrzucali jakieś swoje tam złota i tak dalej w lesie do tego. Niektórzy Polacy zbierali to. Ukraińcy, którzy to tam współdziałali, powiedzieli, no ciekawe, kto po nich będzie zbierał teraz, jak będziemy rozstrzeliwać Polaków. Zaczęło się to na początku 1943 roku już. W lutym został zamordowany mamy brat Adam.
W 1943 roku, początek lipca, Huta Stepańska, więc to była wioska taka w pobliżu Sarn, gdzie mieszkali Ukraińcy i mieszkało trochę Polaków. I tam właśnie wujek Bomba, czyli Władysław Kochański, w stopniu porucznika w tym czasie, bo on został rzucony z Anglii w rejon Kowla i tam został skierowany właśnie, żeby zorganizować oddział. No i tam Ukraińcy właśnie na początku lipca napadli na tą wioskę. No i tam wymordowali większość tych Polaków. Ten oddział uciekł stamtąd i przeniósł się do folwarku Osty pod Sarnami koło wsi Janówka. Pod koniec lipca żeśmy wstąpili właśnie do tego oddziału wujka Bomby. W dniu wstępowania do oddziału zginął mój brat. 30 czerwca skończył 18 lat, a 29 lipca zginął. Także 18 lat skończył i miesiąc. Brat został oczywiście później tam pochowany w Janówce. Tam był krzyż taki przy drodze i pod tym krzyżem został pochowany. A myśmy już zostali w oddziale wujka Bomby, ojciec, mama i ja. Tam dość sporo ludzi doszło jeszcze, wstąpiło, żeśmy przenieśli się stamtąd do Starej Huty. Tak się złożyło, że po drodze żeśmy szli przez wioskę, gdzie mieszkał ten najmłodszy brat mamy Stefan. No i się okazało, że tam Ukraińcy napadli na tą wioskę z Niemcami i tam wujek Stefan też został rozstrzelany, zginął. 4 września 1943 roku został zorganizowany wyjazd taki dość wielu furmanek ze Starej Huty i z okolicznych wiosek, żeby zabrać zboże dla ludzi tutaj w polskich wioskach. Przed dzień tam byli, sprawdzali, więc było pusto, nie było Ukraińców, wszystko w porządku. No rano pojechali tam i zastali właśnie oddział Bulby. No i wywiązała się walka, no i po jakimś czasie Ja tak stoję tam na drodze takiej w lesie, która prowadzi do sztabu, tutaj gdzie jest główna siedziba oddziału. Jedzie furmanka i patrzę z tyłu, wystają nogi z furmanki, ja się patrzę, buty ojca. Pobiegłem do mamy, mamusiu, tatusia przywieźli. Ojciec nie żył już, zabity został. Przełom lutego i marca 1945 roku. Żeśmy zostali zapakowani w Sarnach na pociąg towarowy. Żeśmy dotarli do Zamościa. Stamtąd furmanki nas zawiozły koło Hrubieszowa. Były same kobiety, bo mężczyzn już nie było. Przeważnie większość to były kobiety. No i mama poszła do Hrubieszowa, do tego wydziału repatriacyjnego i ta się pyta, a gdzie pani? A no mama mówi tę miejscowość. A ta urzędniczka powiedziała, uuu, tak. I na szczęście przez tą urzędniczkę mama zrozumiała to i żeśmy się przenieśli do innej wioski, w inny rejon. Ta wioska to była, gdzie tam działali Ukraińcy w pobliżu. Jak powiedział, ta wioska, to mama zrozumiała, o co chodzi, że w tej wiosce można zginąć. I proszę sobie wyobrazić, że za miesiąc czasu ta wioska została zniszczona zupełnie. Wszyscy Polacy zostali przez Ukraińców wymordowani. W 1945 roku.